Cześć! Dziwne. To jest bardzo dziwne. Nie rozumiem. Nic z tego nie rozumiem. Rabi! Rabi! Rabi!
Jestem na dole.
Chodź tutaj!
Aha, cześć.
Słuchaj, mam problem.
Cześć wam. <laughs> Hej, hej, hej.
Rabi, Rabi, tutaj jestem.
No.
Mam problem. Zobacz, przeczytałam tutaj, że Ziemia powstała przez wielki wybuch, że człowiek powstał z małpy, a przecież w Biblii jest napisane coś innego.
No. Tak. Co? Co to? Co? Oczywiście, że tak.
No ja tego nie rozumiem, bo tutaj w tych książkach wszystkich jest napisane o tym wybuchu, o tym, że zwierzęta wyszły z wody, a tu jest napisane, że Pan Bóg powiedział i stało się.
Hmm. Hmm.
I ja już nie wiem, która wersja jest prawdziwa.
Hmm. Hmm, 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 hmm. No wiesz, nie było nas tam, kiedy powstawał świat. Nie widzieliśmy tego.
Mhm.
No chyba, że ty byłaś.
Nie, nikt tego nie widział.
No właśnie, ja też nie. Nikt z nas tam nie był. Nie było tam z nas nikogo. Tutaj ludzie napisali książki, byli to mądrzy ludzie, naukowcy. Napisali książki, natomiast oni też tego nie widzieli. Natomiast tak przypuszczają.
Mhm.
Więc z jednej strony mamy to, co stwierdzili ludzie, że było, a z drugiej strony mamy to, co mówi do nas Pan Bóg i opowiada nam o tym, w jaki sposób On stwarzał świat.
Mhm. I jest napisane w Biblii, że całe Pismo Święte przez Boga jest natchnione i pożyteczne do nauki. To znaczy, że Biblia pomaga nam się uczyć.
Oczywiście, że tak. W Biblii znajdziesz wiele rzeczy, które mówią o naszym świecie i wyjaśniają rzeczy, które dzieją się na naszym świecie, już dużo, dużo zanim odkryli to ludzie. Więc tak naprawdę wybór należy do ciebie.
Mhm.
Czy zaufasz Panu Bogu, że On mówi prawdę i że uczynił świat w siedem dni, tak jak napisał, czy zaufasz ludziom, którzy stwierdzili tak na podstawie badań i są to ich domysły tak naprawdę. Wiesz?
Rabi, a może to było tak, że Pan Bóg powiedział i zrobił się wielki wybuch?
No. A czy w Biblii Pan Bóg napisał, że powiedział, żeby stał się wielki wybuch?
No nie, nie, czekaj, sprawdzę.
Sprawdź.
Nie.
No i co tam jest napisane? Że jak powstawał świat?
Że Pan Bóg stworzył świat w sześć dni, a potem siódmego dnia odpoczął.
A potem? No więc my chyba też powinniśmy tak robić.
Stwarzać świat i odpoczywać?
Nie, nie, odpoczywać. Ze, ze stwarzaniem świata tego nie umiem robić.
<laughs> Nawet ty nie umiesz stworzyć świata?
Nie, nie.
Czyli Pan Bóg jest stwórcą. Tak?
Oczywiście.
Dobra. To ja uważam, że to, co jest w Piśmie Świętym napisane, jest prawdziwe. I ta wersja jest ważniejsza i prawdziwa niż na przykład w tej książce.
Ja też tak uważam.
Zapytajmy dzieci.
Hmm?
Jeżeli wy też myślicie, że Pan Bóg stworzył świat w sześć dni, pomachajcie do nas.